Doberek.
Dzień dobry, w czym możemy panu pomóc?
Umówieni byliśmy na podpisanie umowy.
Odnośnie, przepraszam bardzo?
Podłogi sami umyjemy, sięgniemy.
Pani kochana, usługi na weseliko.
Yy, jakie usługi?
Z niższej półki.
Do wyboru, do koloru, nie?
Tak się firma nazywa?
No też. I takie też świadczymy.
A co dokładnie?
Dokładnie myją podłogę.
Mini bar, mini golf, przejażdżki kucykiem i animacje dla dzieci.
Yy...
Zwierzaki z balonów.
Kapi!
Nie, nie, chłop dobrze gada. Pani patrzy.
No i co to za zwierzak?
To jest balon.
A miał być zwierzak z balonu.
No, czyli balon w kształcie zwierzaka.
Dobrze, czyli co to za balon w kształcie zwierzaka?
Pomarańczowy.
Panie, co to za zwierzak?
A widziała pani kiedyś pomarańczowego zwierzaka?
Tak, Garfielda.
No, i to właśnie jest Garfield.
Dobrze, wie pan co? Tu nastąpiła pomyłka. Nie organizujemy wesela, tylko stypę.
W kształcie trumny też umiem.
Żegnam. A ty co się rżysz?
Bo chłop połowę mniejszy ode mnie, a z równowagi cię wyprowadził dwa razy bardziej niż ja. <laughs>
Ugh.